Cześć siemanko, z tej strony Kuba Gritner z kanału Cykloza, a dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak wygląda mój trening. Także po pierwsze, jak jadę sobie na trening, to warto sobie znaleźć taką miejscówkę, która ma niewielkie nachylenie i na której będziemy mogli sobie swobodnie coś przerobić. Chodzi mi głównie o to, żeby nie chodzili tutaj ludzie, żebyście mieli swobodę, żebyście mieli też miejsce i żeby wszystko można było na spokojnie ogarnąć. I tak, zanim cokolwiek jeszcze zacznę tutaj ogarniać, to przyda mi się, żeby mój sprzęt był zawsze taki sam. Co to oznacza? W moim przypadku ja jeżdżę zawsze na tym samym ciśnieniu w oponach, mam oto taki miernik Schwalbe i on zapewnia mi to, że właśnie mogę sobie ustawić dokładnie te same ciśnienie za każdym razem. Dobra, więc początkowo na dojeździe mam tutaj wyższe ciśnienie, jak widzicie, 2,21. Dobra, sprawdźmy ponownie. No, nawet trochę za nisko, 1,72 wyszło z tyłu. Dobra, no i to samo z przodu. Zobaczmy na początku, jakie ciśnienie było z przodu. No i z przodu bazowo mamy 2,13. Jeszcze trochę, bo 1,70 było. 1,48, no jest to trochę niższe ciśnienie niż zwykle jeżdżę, ale spróbujemy. Kolejną rzeczą, która przyda mi się do treningu, są tego typu kapki. Bardzo niewielkich rozmiarów, mogą spokojnie zmieścić się do nerki Evoka, także nie muszę brać żadnego plecaka czy czegoś tego typu. No i dzisiaj sobie poogarniamy zakręty. Mniej więcej stamtąd będę najeżdżać, tutaj, tutaj, tutaj. Jeden zakręt, drugi, trzeci i czwarty. No i dobra, 1, 2, 3, 4, 5. I zawsze jak wyznaczę zakręt, warto sobie zerknąć, czy ten zakręt ma w ogóle sens. No w tym przypadku to by musiało być nieco bardziej tu, a to nieco bardziej tutaj. Dobra, mamy już zakręty, więc teraz druga sprawa. Fajnie by było, jakby na zakręcie nie było żadnych liści, żeby była po prostu ziemia, tak żeby łapać przyczepność, żeby się nie ślizgać na liściach, a złapać pewność. Chodzi nam o to, żeby zapewnić sobie podczas treningu jak najlepsze warunki. Przynajmniej jeśli chcemy się skupić na samej technice i jeszcze tak dobrze jej nie ogarniamy, tak żeby nic nas po prostu nie rozpraszało. Więc ja sobie delikatnie przejadę tu butem, wyczyszczę. Ok. Jak widzicie, wszystkie zakręty są już odgrabione. Także będzie za chwilę można spokojnie trenować. Już widzę, że ten drugi nieco trzeba poprawić, bo jest trochę za ostry. Dobra, teraz warto będzie się przejechać po prostu raz po tych zakrętach, zobaczyć, jak to wszystko funkcjonuje. Jeśli któryś z nich widzicie, że jest nieco za ciasny, to warto to od razu poprawić, a potem bazować już na tym, co tutaj jest.
Teraz może ktoś zapytać w ogóle, jak ja mam wiedzieć, że robię jakieś błędy? No to sprawa jest prosta, trzeba siebie nagrywać, nie ma innej opcji, chyba że mamy drugą osobę, która nam po prostu podpowie, co robimy źle, mamy jakiegoś trenera, czy mamy kogoś, kto bardziej ogarnia i ona widzi, że słuchaj stary, ale ty miałeś pięty w ogóle w górze i musisz to poprawić. Ja natomiast najczęściej nagrywam siebie i później analizuję w domu, co robiłem nie tak i na przykład na kolejny trening przyjeżdżając wiem, że nie prostuję wewnętrznej ręki albo na przykład mam pięty w górze i wiem, na czym się skupić na dzisiejszym treningu. Także co? No trzeba sobie ustawić gdzieś kamerę. Ja mam nie tyle co GoPro, co nawet zwykły prosty statyw z telefonem. O. I teraz spróbujemy sobie złożyć taki statyw i gdzieś znaleźć. Tego typu statyw naprawdę to jest tania sprawa, to kosztuje pewnie po 20 zł na Allegro, coś tego typu. Z AliExpress to pewnie można zamówić za paręnaście złotych. Może na Allegro będzie to nieco droższe, ale to jest naprawdę mega tania sprawa. No i warto sobie teraz zobaczyć, jakieś fajne stanowisko wyczaić, o tak jak tutaj. Może GoPro, które ma szeroki kąt, będzie fajniejsze z boku, a smartfon na przykład ustawię na wyjściu z zakrętu, tak żeby widzieć, czy pochylam, czy nie pochylam roweru. Więc o, gdzieś tutaj postawimy sobie smartfona na statywie. I teraz tak, jak robicie trening, może tak, jak robicie trening, warto sobie ponagrywać to z paru różnych perspektyw, z paru różnych kątów, tak żebyście po prostu widzieli siebie, nie tylko z jakiejś tam jednej perspektywy, tylko z dwóch, na przykład z trzech perspektyw. Więc tutaj tak, tu włączę nagrywanie i zaraz włączę gdzieś na GoPro w jakimś miejscu, może tutaj, albo spróbujemy zrobić GoPro na wyjściu zakrętu. I tak naprawdę mam teraz dwa kluczowe kąty. Mam wejście z zakrętu i wyjście z zakrętu, więc mogę wszystko dokładnie przeanalizować i to w jednym nagraniu. Natomiast jak wy macie tylko telefon, no to też się nic nie dzieje. Zawsze możecie potem ten telefon przestawić i zobaczyć, co jest nie tak. Dobra, zobaczcie, że tutaj mam już coś nagrane. Natomiast tego typu perspektywa kompletnie mi nic nie daje, bo nawet co z tego, że fajnie tutaj widać, że mam te kolana dogięte, jak po prostu nie widać całego mojego ciała. Więc kwestia taka, że muszę się troszkę oddalić od tego zakrętu, albo gdzieś dać wyżej telefon, zaraz coś wymyślę, bo po prostu nie widzę tego, co bym chciał zobaczyć. No jednak GoPro to trochę lepiej nagrywa, więc spróbuję tym razem GoPro z przodu, a telefon pójdzie do tyłu. Ja chcę się zawsze skupić na tym, aby moja technika była jak najbardziej poprawna, żeby przejazd był jak najbardziej płynny, a dopiero potem dorzucam prędkość. I bardzo ważna sprawa, jak się czegoś uczycie, szczególnie tak skomplikowanego elementu, jakim są zakręty, bo tu naprawdę trzeba wiedzieć, co się robi, trzeba dużo podobnych ruchów ze sobą skoordynować, typu wystawienie bioder na zewnątrz, typu patrzenie do przodu, szerokie ramiona, pięty w dół, kolana do ramy i skręcamy całym ciałem, nie tylko rękami, czy nie tylko górą ciała, także skręcamy całym ciałem i dopiero jak skoordynujemy te wszystkie rzeczy, to faktycznie będziemy na trasach bardzo dobrze jeździć, będziemy śmigać. Natomiast tutaj trenując, zawsze trenujemy tylko jeden z tych elementów i skupiacie się tylko na jeden, znaczy ja się skupiam i wy także powinniście skupić się tylko na jednym z tych elementów, to znaczy dzisiaj przyjeżdżam i przez pół godziny walczę z tym, żeby mieć na przykład wyprostowaną zewnętrzną rękę w zakręcie, albo prawie prostą, bo do końca ona nie powinna być wyprostowana, nie powinien być tam pojawić się jakiś przeprost, tylko ta zewnętrzna ręka, wewnętrzna ręka oczywiście powinna być w miarę prosta. No i co? Jeżdżąc po prostu, no skupiam się tylko na tym jednym elemencie, ewentualnie no każdy wiadomo jak jeździ, warto sobie pooglądać inne filmiki, ja nie będę tutaj mówić, że macie robić tak, a nie inaczej. Fenomenalne filmiki są od lekcji skilla z dartmoorem, tam można sobie po prostu zerknąć, jak się układać prawidłowo w zakrętach i po prostu podejrzeć sobie, co trzeba robić, a potem po prostu to robić, to znaczy rozkładać to na pojedyncze elementy, tak jak już wcześniej wspomniałem, typu pierwszy przejazd, pierwsze 20, 30, 40 przejazdów, skupiamy się tylko na tym, aby mieć cały czas kolano dociśnięte do ramy, a jak już to ogarniemy, to dopiero do tego dorzucamy kolejną rzecz, bo jednak kolarstwo górskie to jest sport, w którym to jest sport odruchów. To znaczy, kto pomyśli, to już jest za późno, jeśli ty pomyślałeś o tym na trasie, że trzeba wyprostować rękę, że trzeba kolano dogiąć do ramy, to to już jest zdecydowanie za późno, żeby wyjść dobrze z tego zakrętu. To trzeba robić odruchami. A nie da się inaczej wbudować w siebie odruchu, jeśli po prostu poprzez setki razy robienie tego samego i myślenie o tym. To trzeba się cały czas zastanawiać i dopiero za 101 razem może coś nam zaskoczy i my przejedziemy ten zakręt, a potem po zakręcie, kurczę, ja wcale nie myślałem o tym, że trzeba tutaj dogiąć kolano do ramy, a zrobiłem to, więc pamiętajcie, kolarstwo górskie to jest sport odruchów. To jest tak szybki sport, że trzeba mieć wbudowane odruchy. Jak widzę korzeń na trasie, no to muszę wiedzieć, czy ten korzeń mam przejechać, odciążyć rower, czy może go przeskoczyć bunny hopem. To są decyzje w ciągu ułamków sekund. I te ułamki sekund buduje się poprzez długie godziny treningu. Także zapraszam, żeby samemu sobie coś takiego ogarnąć. I lecimy dalej. Dobra. Z mojego treningu by na razie było na tyle, przynajmniej tutaj. Zobaczcie, jak to jest wszystko teraz wyjechane tutaj. Będę miał dużo do analizowania, zobaczymy, gdzie są błędy, dlaczego tak się dzieje. Także teraz zmienimy trochę koncepcję. Ja pojadę jeszcze na traskę, żeby zobaczyć, jak to wygląda już bez żadnych tego typu kapek. Tylko na normalnej trasie rowerowej. Zobaczymy, jak tam te zakręty pójdą. No i co? Widzimy się za chwilę.
Bez hebla. Dobra. Która jest? Fajny zjazd. 32. No i jedziemy kolejną traskę tutaj. Tego nie skaczę, bo tam jest dziura. Jedziemy na jeszcze jedno miejsce. Na ściankę, która jest tutaj. Ale jest bardzo ciekawa. Zobaczymy najpierw, czy nikt nie idzie. Dobra, jest pusto. I trening zrobiony. Dobra, widzimy się na Hugonie. No i cyk, jesteśmy na Hugonie. Pojedziemy sobie parę razy, może z raz, dwa bilajna. Chwilę polatam i tyle by było dzisiaj. Jestem już szczerze dosyć zmęczony, więc nie mam też siły.
O kurde. Ale mnie wyrzuciło. Jeszcze pokażę wam samą końcówkę i będziemy kończyć, bo ja już wracam. Spoko trening, trochę polatałem. Skupiłem się też na zakrętach, ale czuję się już kompletnie wypruty, więc tu fajnie jest szeroko otworzyć. Cyk, cyk do wewnętrznej, puszczamy heble kompletnie. Cyk z panego. Cyk. Redukcja od razu przed. Oj, oj. To byłoby groźne. Z mojej strony to by było na tyle. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to pamiętajcie, zostawcie jakąś łapkę w górę, jeśli tego typu film wam się spodobał. Prosiliście mnie o coś dla początkujących, nie wiem, czy to jest do końca dla początkujących. Sami musicie ocenić, czy wam się tego typu nagranie spodobało. A jak wam się spodobało, to dajcie znać w komentarzach. Ja się będę z wami żegnał. Pamiętajcie, łapcie zajawkę, wskakujcie na rower. Na razie.